Witajcie, z tej strony gadający kartami. Ostatni był rozkład partnerski, teraz będzie nowy partner, dla siebie rozkład. Czytanie ogólne. Czytanie z 5 talii kart. Twój partner, twój nowy partner. Co trzyma się przy dotychczasowym partnerze? Co się trzyma to ciebie, to przy dotychczasowym partnerze? No ogólnie ma tą inteligencję, jest bogaty, jest dobry. Ale co pociąga ciebie? Ciebie po prostu pociąga nowa droga. Tylko na razie pociąga cię nowa droga. Jaką wartość realizujesz w obecnym związku? Jaką wartość realizujesz w obecnym? To po prostu jesteś na rozstroju, bo ty oczekujesz czegoś, oczekujesz, ale tak naprawdę się nie wiesz, bo ty chcesz wyboru dokonać. Jaką wartość realizujesz w nowym? No raczej szczęśliwy będzie w nowym związku, niestety. Nie lubię rozpadów. Dlatego mówię niestety. Jaka rada jest? Ja bym powiedział, żebyś to przemyślała. Bo to ty musisz czuć się z tą decyzją dobrze. To musi być twój wybór. Dlatego rozważ, bo tu i tu będziesz czuła się czuł dobrze w związku. Zobaczymy, co powiedzą karty anielskie odpowiedzi na ten temat. Karty anielskie odpowiedzi. Dobrobyt. Tu i tu czeka cię dobrobyt. A cię ciągnie do nowej drogi jednak. Do czegoś nowego. Ale czy naprawdę dostrzegasz wszystkie zagrożenia, problemy wynikające z tego wszystkiego? Ja bym na twoim miejscu nie zmieniał. Karty Boskiej Obfitości, pokora. Pozwól mi Boże zawsze przyjmować właściwe wsparcie, przyjmuję Twoją pomoc w każdy możliwy sposób i ciesz się, że ją otrzymujesz. Czyli w obecnym związku też możesz tego się cieszyć, że otrzymujesz, że jest ci dobrze. Bo nie jest ci źle ani w nowym związku i nie będzie ci źle w starym związku. Karty mądrości Raden Rider Waite. Cesarzowa. Kreatywność to kluczowa energia na dziś. Matka natura to ta, która może być przytłaczająca w swojej potrzebie mnożenia. Może to być wezwanie do opieki nad sobą lub kimś obecnym w twoim życiu. Przypomnij sobie lekcje, których nauczyłeś się jako dziecko. Czasami matka naprawdę miała rację. A cesarzowa jest po raz drugi. Ty musisz zastanowić nad tym, czy czasem to, co masz w tej chwili, nic się nie przytłacza. Może z dziecka byliście biedni. Może na początku związku byliście biedni. I teraz bogactwo, jakie masz, się przytłacza i ci czegoś brakuje. Może ci relacji brakuje.
Mądrość Tarota to był Rider Waite. Radiant, karty Kronik Akaszy, co na to karty Kronik Akaszy. Radość. Połącz się z twoją esencją, wewnętrzną radością życia. I uśmiecha się każdą komórką. Ja bym nie widział tu sensu zmieniać partnera, po prostu przypomnieć, co was łączyło. Przypomnieć, co was cieszyło. Muszą się u was narodzić wasze relacje. Dzięki, na razie, hej.